Miesiąc temu papież Leon czternasty mianował kardynała Saraha swoim wysłannikiem do Bretanii z okazji czterechsetnej rocznicy objawień świętego Anny. Wczoraj Sarah zabrała głos i przerosła wszelkie oczekiwania. Mówiła z siłą, jasnością i bezkompromisowo. Jego słowa wstrząsają wieloma, nawet w Kościele. Głębokie, niepokojące przesłanie, wzywające nas do wyboru między Bogiem a nicością. Pozostaje w nas do końca. To przemówienie, które nie zostanie zapomniane. Sainte-Anne-d'Auray nie jest tylko miejscem lokalnej pobożności. Jest żywą pamięcią ziemi wybranej przez Boga, gdzie niebiosa przemówiły i uczyniły z niej swój dom. I właśnie tam Leon czternasty chciał przemówić ustami swego najbardziej nieprzejednanego i jasnego świadka, kardynała z Gwinei, który przez lata reprezentował jeden z ostatnich głosów prorockich Kościoła Powszechnego. Ta sama ziemia, która dziś jest ignorowana lub traktowana jako folklor, została wybrana według tradycji przez samego Boga. Ukazując się Iwonowi Nikolazicowi w tysiąc sześćset dwudziestym piątym roku, święta Anna nie pozostawiła miejsca na dwuznaczności. Bóg pragnie tego miejsca. Bóg wybrał tę ziemię, aby uczynić ją miejscem świętym. Nie jakiś nieokreślony czy spirytualistyczny symbol, ale konkretny kawałek francuskiej ziemi poświęcony chwale Bożej, na którym nie należało niczego uprawiać, wznosić ani budować zgodnie ze ziemską logiką, lecz jedynie czcić Pana. Kardynał Sarah podjął i z mocą na nowo ogłosił to przesłanie, czyniąc z Bretanii wzór tego, jak powinien wyglądać naród chrześcijański. Ziemia odosobniona, wydzielona, strzeżona w ciszy i modlitwie. I nie powiedział tego poetycko, lecz z surowością proroków. Są miejsca, które nie należą do człowieka, należą do Boga. W społeczeństwach zachodnich, sytych i znudzonych, religia została pozbawiona swojego ostatecznego celu. Nie mówi się już o poświęceniu, zbawieniu, wieczności. Mówi się o akceptacji, dobrobycie, prawach i inkluzji. Kult człowieka jest czczony zamiast kultu Boga. Kardynał Sarah bez ogródek obnażył to duchowe oszustwo. Zbyt często religia jest sprowadzana do formy pomocy humanitarnej, ale ta wizja jest fałszywa.
W poważnym i precyzyjnym tonie opisał współczesny trend: duchowość jako rozwój osobisty, wiara jako psychologia motywacyjna, liturgia jako rozrywka emocjonalna. Bezduszne chrześcijaństwo pod płaszczykiem dobroczynności. Krzyż z papier-mâché, użyteczny tylko wtedy, gdy znajdzie publiczność. Oto zatem zarzut. Nie można służyć Bogu i jednocześnie służyć światu. Nie można klękać przed wyborami i udawać, że jest się wyznawcą prawdy. W swojej homilii kardynał Sarah postawił radykalne wyzwanie. Co naprawdę karmi człowieka? Chleb ziemski czy ten, który zstępuje z nieba? Wspominając pierwszą pokusę, której doświadczył Chrystus na pustyni, demaskuje współczesne oszustwo, które sprowadza wiarę do dobrobytu społecznego. Nawet gdyby każdy miał co jeść, ludzkość nie byłaby zbawiona. To, co zbawia świat, powtórzył, to nie obfitość, ale uwielbienie. Nie pokarm, ale chleb Boży, sam Chrystus. A jeszcze śmielej powiązał to fałszerstwo z nową religią Zachodu. Migracja podniesiona do rangi dogmatu, obsesja humanitarna, która zastępuje zbawienie pomocą, odkupienie powitaniem. Ta wizja jest fałszywa. To pierwsza pokusa, którą Jezus odrzucił. Wśród najbardziej ostrych słów kardynała Saraha znajduje się potępienie innej, bardziej subtelnej i być może bardziej niebezpiecznej profanacji. Profanacji miejsc świętych. Kościołów przekształconych w przestrzenie kulturalne, centra społecznościowe i sale koncertowe. Nasze kościoły to nie teatry, nie są miejscami rozrywki, są domem Boga i należą wyłącznie do Niego. Ale to nie wszystko. Sarah oskarża współczesną liturgię o ugięcie się pod kultem człowieka, stając się narzędziem spójności społecznej, wizytówką inkluzywności, sceną dla ideologii, często powiązanych z migracją liturgiczną i aktywizmem humanitarnym. W imię powitania i braterstwa zapomniano o transcendencji, ciszy i bojaźni Bożej. Liturgia stała się spektaklem. Oddawać cześć oznacza drżeć przed boskim majestatem. Nie wypełniaj tej przestrzeni słowami, światową muzyką, ani ideologicznymi sztandarami. I podsumowuje, kiedy ołtarz staje się sceną, msza traci duszę, a wraz z nią cały Kościół.
Po przypomnieniu tajemnicy Bretanii jako ziemi wybranej przez Boga, kardynał Sarah przechodzi do fragmentu homilii, w którym nie oszczędza nikogo. Jego głos staje się poważny, a ton proroczy: Nie profanujcie Francji swoimi barbarzyńskimi i nieludzkimi prawami, które promują śmierć, gdy Bóg pragnie życia. To nie jest krytyka ogólna, to oskarżenie kultury politycznej i prawnej, która zerwała wszelkie więzi ze świętością, która tworzy prawa nie w świetle Ewangelii, lecz w świetle dominujących ideologii. I czyni to, paradoksalnie, na poświęconej ziemi, na ziemi, Francji, której Bóg chciał dla siebie. Kardynał nie szuka kompromisu, potępia duchową uzurpację narodu, który narodził się, by wielbić Boga, a teraz podlega normom, które, choć odziane w sprawiedliwość, dotykają samego sedna życia i prawdy. W sercu swojej homilii kardynał Sarah dokonał cichej, ale radykalnej zmiany. Przestał przemawiać do tłumów, rządów i narodów, a zaczął przemawiać do duszy człowieka, niczym ojciec delikatnie budzący zagubione dziecko. Jego głos, który wcześniej grzmiał przeciwko odstępstwu narodów, stał się intymny i przenikliwy. Bóg, powiedział, nie wybrał tylko Bretanii, wybrał również ciebie. Twoja dusza jest świętą ziemią, to zrujnowana świątynia czekająca na odbudowę i nie ma czasu do stracenia. Dla Sary dusza nie jest abstrakcyjnym pojęciem, jest żywym kościołem, miejscem, w którym Bóg pragnie przebywać, mówić i być czczony. Ale świątynia ta, podobnie jak wiele świętych budynków, które dziś są porzucane lub sprofanowane, jest narażona na codzienne niszczenie przez nieuporządkowane namiętności, światowość i duchowe zaniedbanie. Kardynał mówi z naciskiem, ale bez desperacji. Odbudowa jest wciąż możliwa. Nadal można uklęknąć, pokutować, postawić Boga na pierwszym miejscu. Nadal można usłyszeć Jego głos w ciszy. Bo jeśli świątynia duszy zostanie zbezczeszczona, człowiek nigdy nie stanie się tym, do czego został powołany. Powiedział to prostym i nieugiętym zdaniem: ryzykujesz, że przeminiesz obok swojego życia i nigdy nie będziesz naprawdę sobą. W najbardziej intensywnym momencie homilii, gdy ciężar świata zdawał się przytłaczać każde słowo, kardynał Sarah wypowiedział najbardziej niepopularną i wyzwalającą prawdę. W obliczu zła nie mamy ludzkich odpowiedzi. Mamy tylko adorację.
Nie protest, nie bunt, nie analiza, tylko cisza klęcząca przed tajemnicą. To punkt, w którym wiara przestaje szukać usprawiedliwień i poddaje się miłości, nie jako wyrzeczenie, lecz jako najwyższy akt zaufania. Sarah nie zaprzeczała bólowi ani ranom historii. Przemawiała do tych, którzy stracili dzieci, ojczyznę, wiarę. Oddała głos tym, którzy zostali zdradzeni, tym, którzy czują się opuszczeni, tym, którzy patrzą na Europę, która uznała Boga za nieistotnego. Ale nie odpowiedziała wyjaśnieniami. Odpowiedziała ołtarzem. Jedyne, co naprawdę opiera się złu, powiedział, to cierpliwa, cicha, wytrwała adoracja. To ona rozprasza ciemność. To ona rodzi światło, gdy wszystko wydaje się skończone. A w kulminacyjnym momencie swojej homilii Sarah przywołał słowa papieża Leona czternastego: zło nie zwycięży. Nie jako formułę pocieszenia, lecz jako zapowiedź walki. Bo zło może triumfować tylko tam, gdzie nie ma uwielbienia. Gdzie człowiek staje się miarą wszystkiego, a Bóg ozdobą. Zamiast tego, gdzie jest uwielbienie, nawet w bólu, nawet w najciemniejszej ciszy, rodzi się nadzieja, która nie zawodzi. Kult jest ostatecznie ostatnim wolnym aktem, jaki pozostał współczesnemu człowiekowi. I będzie też ostatnim bastionem cywilizacji chrześcijańskiej, jeśli wszystko inne się zawali. Podobała Ci się homilia? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się film, napisz Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.